Geralt!
Dopadłem skurwiela juniora.
I co? Dowiedziałeś się czegoś?
Ciri z Jaskrem mieli ukraść dla niego skarb Dijkstry. W zamian za to skurwiel obiecał, że znajdzie kogoś, kto naprawi filakterium Ciri.
Nie wierzę, że zadała się z tym draniem. Przecież wiadomo, jak kończą się układy z Wilejem.
Ciri była zdesperowana, ale masz rację, to nie był najlepszy pomysł. Skurwiel zranił Ciri, skatował Dudu.
Dudu? To jakiś żart? A co on miał z tym wspólnego?
Wygląda na to, że Jaskier go zwerbował do pomocy Ciri. Na szczęście Dudu udało się uciec. Teraz pewnie gdzieś się ukrywa.
A co z Wilejem?
Myślę, że na pewien czas wycofa się z interesów.
Obyś miał rację. Tacy jak on nigdy nie odpuszczają.
Do zobaczenia.